Siema widzowie, gram z Kubą w Bedwarsy.
Dzień dobry widzowie. Też nagrałem, jeszcze nagrałem dwa odcinki z Bedwarsów i jeszcze ich nie wstawiłem, ale trwają długo.
A ten Kuba, dawaj ty też nagrywaj.
Dobra.
Widzowie, Kuba też będzie nagrywał sobie.
Siemanko widzowie, też z Kubą nagrywam, siema, on też nagrywa, bla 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 i bla bla.
Siema, siema. Siema.
Jesteśmy czerwoni, dobra. Gram na innym koncie widzowie, więc nieważne. Dobra, dawaj Kubuś. Ruszę się. On gra na telefonie, na kompie, ja na kompie, więc.
Siema, siema, siema. Dobra, stary, lecimy. Uwaga, jest! Dobra, stary. Ja wełnę sobie od razu będę kupował.
Ja buduję łóżko. Ja też będę kupował. Ja będę... Okej, ja już buduję łóżko.
Dobra, to ty obuduj. Ja sobie pójdę potem po diaksy czy coś. Gdzie my mamy diaksy, Kolo? Tutaj mamy diaksy. Żebym znowu tak nie odwalił jak kiedyś, że spadłem. Na odcinku.
Ale wiesz, ale kto...
Spadłem znowu!
Ej, spadłeś?
Tak, ja nie umiem się budować. Stary, ty już masz miecz?
No.
Stary, ja się buduję nadal pod diaksy.
No dobra.
Patrzcie, widzowie, umiecie coś takiego? O kurde.
Kubuś.
No buduj się. Ja idę pod diaksy. Ej, no weź.
Cztery. Dobra, idę kupić nam dropy.
Zabrałeś mi diaksy.
Nie. Wziąłem, bo były wolne.
Mam twoje żelazo.
Nie, on...
Dobra. Kupuję wełnę. Dobra. Dobra, mam 50 wełny. Idę do kogoś zaatakować. Co ty?
Ale już armor. A już mam armor, reszta.
Stary, bo jak... A ja idę rozwalić komuś łóżko.
Też idę.
To chodź razem.
Dobra, tam się dobuduję, tam się...
Ja mam nożyczki, żeby zniszczyć łóżko. No dawaj, buduj się. Co ty robisz?
Kurde!
Człowieku. Idziemy do niebieskich?
Tak. Nie mają gołe łóżko.
No dawaj. Ja ich zniszczę. Spadłem! Też spadłem, też spadłem.
Mogę zniszczyć?
Co?
Zabili się!
Nie zabili?
Ja ciebie zabili.
Stary, no zabrałeś mi, no.
Mam już Esa!
Weź. Czekaj, bo muszę mieć mieczyk jakiś.
Fioletowi nie mają.
Ja idę pod jaksy nam.
Coś po jaksy.
A ty ich tam rozwalaj.
Ja idę tam po...
Dobra, mam 5 diaksów.
No to kup a nie, nie stać się na dropy.
A ile dropper kosztuje teraz?
Teraz, bo kupiłem to 8.
Ja, to jeszcze 3 diaksy. Zaraz będę mógł mieć armor. To poczekaj na mnie, pójdę. No dobra. Już mnie stać na armor, widzowie. Kupujemy sobie armor.
Zniszczyłem ich prawie. Muszę kupić sobie lepszy kilo.
Kilof będziesz kupował?
No, kilo.
Sorry, ty.
Albo a siekierka więcej, bo lepiej do łóżek jest zadawana, dobra.
Do łóżek lepiej? Ja tu sobie na wełnę pozbieram.
No do łóżek jest lepiej.
Dobra, ja już mam na wełnę. Dobra, idę tam pod jaksy nam.
Dobra.
No, ile będę... Stary, mam 8 diaksów.
Kurde, nie,
Stary, stary, kupuję nam dropper. Mam 8 diaksów.
kupuj, bo nie.
Kupuję nam...
Kurde, kupiłeś.
Dropper już kupiłem. 14 diaksów to teraz kosztuje. Stary, mam 70 żelaza. Żelazny mieczyk se robię.
Można kupić za 4 diamenty, że diamenty mogły spadać.
Dobra, Zara, chodź, idziemy na nich.
Czekaj.
No nie,
Czekaj.
No stary, bo ja się tu jestem.
Czekaj, no.
No atakuje mnie, no kurde.
Chodź tu, mały bobku, no.
<laughs> Chodź, ucieka.
Uciekaj, bobek. Uciekaj, mały bobek. Boi się mnie.
Papa.
Dobra, kupuję teraz żelazne.
Buduję się tu. Jestem u nich.
Kurde, zabiją, zabiją.
Deadną, deadną. A nie, dobra, deadną.
Czekaj, niszcz. Niszczę, niszczę.
Nie!
Zginąłem. Nie mają łóżka.
Zniszczyłem im?
Nie. Zginąłem. Ale jeszcze jeden został, jeszcze jeden został, jeszcze jeden.
Stary. Ale łóżko mają zniszczone.
Oni mają zniszczone.
No, zniszczyliśmy im.
Biję, biję go, biję go, biję go.
Ja mam armor żelazny.
Spadł do Wojda, spadł do Wojda, rzuciłem go do Wojda.
I co, nie żyją już?
Nie żyją.
Esa.
Fioletowi już nie żyją. I niebiescy też nie żyją. I pomarańczowi nie mają beda i nie wydać.
No to może pójdziemy na środek po szmaragdy. Bo ja już mam żelazną zbrojkę.
Stary, trzeba...
Idź do widzowie.
Żółci idą do nas.
Dobra.
Chyba. Nie, stary, żółci są tu. Bezpieczni. Nie, żółci nas nie atakują. Dobra. Mamy luz.
Czekaj, ja się dobuduję tam na prawdziwy środek.
Ja też się buduję na prawdziwy środek.
Nie.
No widzowie, buduje się. Podsadzka. Cyk. Cyk.
Dobra, zabudowałem się na środek.
Stary, się nie dostanę na środek, mam za mało wełny.
Spadłem przypadkowo do Wojda, nie.
Ja widziałem to, jak spadasz.
Przypadkowo spadłem do Wojda.
Ja idę po wełnę jeszcze. Ile masz żelaza?
Czekaj, czekaj, teraz uwaga i...
Ej, daj mi trochę.
Żelaza.
Ile?
200.
No to daj mi trochę. Aha.
Ale nie mogę, bo muszę sobie wydać też, żeby być z koksem.
Nie no, dzięki, że mi dałeś żelazo. Ja sobie na miecz kupuję żelazny.
Mam żelazną siekierkę. Dobra, o, ale się zbiera.
Dobra, wełny trochę jeszcze sobie kupię. Dobra, 80 wełny, tyle mi wystarczy, idę na środek. Ej, Kuba, idź pod jaksy.
Dobra. Ja mam 95 wełny.
95? Ja mam 80. Buduje się. Mamy to, jesteśmy na środku. Mam pierwsze szmaragdy dla nas. Różowi są na środku.
To idź, zabij ich.
No nie, stary.
Dobra.
Dobra, idę. Jestem koksem. Mam 4 szmaragdy i spadłem z nimi. Stary, sam się zabiłem. Jestem nubkiem.
Widzę różowego.
Dobra, ja idę też na środek już.
Ja już jestem na środku.
Idę do ciebie.
To zginę, zginę na stówę, zginę na stówę.
Dobra, idę cię pomścić.
Spadł do Wojda, spadł do Wojda. A mało żyć.
Spadł do Wojda?
O kurde, o kurde. Szybko muszę kupić sobie diamentowy set. Znaczy diamentowy armor, bo ja mam stary, wiesz ile mam... Źle.
Ale
Ile mam szmaragdów?
ile?
Nie, to ty? To ty?
To ja. Mam trzy szmaragdy. Cztery. Dobra.
7, mam 7.
Masz siedem?
No i teraz będę mieć tylko 8 szmaragdów.
Ja muszę mieć. Ja potrzebuję cztery diaksy. Ja potrzebuję cztery diaksy.
Może diamentowa
Ja idę po diaksy, stary.
No to 8, do nasze.
Ja idę po diaksy, żeby kupić nam. Ile mam tu diaksów?
Ile masz?
Cztery, idealnie mamy diaksy.
Nie, bo tam kosztuje 14.
No nie, ale co kosztuje 14? Ale ja nie chcę tego upgrade'ować.
A masz, że diamenty spadały, dobra.
Ja sobie upgrade'uję to, żebyśmy mogli kupować diaksowe miecze i tak dalej.
A jak to jest, mogę diamenty nam spadać.
Dobra, mam diaksowy miecz. No i
Dobra, diamenty chyba będą nam spadać. Tak, diamenty, a nie.
kupiłeś to? Stary, jeszcze nie.
No, diamentowe. Tak, spadają diamenty, spadają.
Stary, ja się będę cieszył, jak będą nam szmaragdy spadać. A ile jest tu? Jeden tylko.
Mam tylko, czekaj, jeszcze 4 szmaragdy mam na razie.
Ja mam trzy.
Okej, muszę, ile?
I tak chodzę wokół. Ej, Aqua się dobudowali na środek, może iść do nich.
Więcej spadało. Nie.
Aqua nie, dobra. Musimy na kogoś najechać jeszcze.
Mam 8 diamentów, to idę kupić nam więcej. Spadają nam diamenty.
Ktoś przyszedł na środek! Idę go zlać. Aqua przyszedł na środek. Zleję go, leję, leję. Dednie, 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 dednie. Dobra, dedną. Mam cztery diaksy od niego!
Fajnie, ale spadają te diamenty. Kupiłem, że więcej będą nam spadać diamenty. I też wszystko spada dropper 200! Co?
Stary, ja tu szmaragdy nam zbieram. Mam pięć szmaragdów!
300. Mam 300, 300 wełny, dobra.
Brakuje mi dwóch szmaragdów, żeby miał diaksową zbroję. Dobra, mam siedem. Jest tam ostatni. Kurde, a tu idzie Aqua już. Muszę iść szybko.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Dobra, mam osiem szmaragdów. Zaraz dziewięć.
Ja idę do Aqua.
Dobra, mam dziewięć szmaragdów. Stary, idę do bazy. Siema.
Siema.
Żeby teraz nie spaść. Się zawsze cykam, kiedy mam tyle diaksów czy coś.
Mam diamentowego tego, armora.
No ja sobie kupię diaksowy armor.
Ja mogę ci kupić za ciebie diamentowy armor, za diamentowy tam mieczek.
Ale stary, już mam diaksowy mieczyk. I diaksowy armor, stary, już mam.
No dobra. Ja mam wszystko diamentowe oprócz zbroi i zbieram na nią.
Ale stary, zaraz kupię kolejny tier. Będą na szmaragdy spadać.
A wiesz, że zaraz będę mieć wszystko diamentowe, wszystko praktycznie narzędzia mam wszystkie.
No ja... Serio, masz wszystkie narzędzia diaksowe?
Tak, wszystko mam diamentowe Oprócz ten.
Ja sobie zaraz też kilof kupię. Stary, robię nam tak, że będą nam spadały szmaragdy nam teraz spadają.
Dobra, mam 8 szmaragdów.
Stary, kupuję miecz sobie deksowy. Mam diaksowy miecz i siekierkę. Diaksową mam.
Już wszystko mam.
No też już wszystko diaksowy. Stary, szmaragdy nam spadają. Dobra, ja zostawiam w skrzynce szmaragdy. Jakby ktoś spadł czy coś, żeby miał.
Uwaga! Ja jestem cały diamentowy, ale jeszcze może szmaragdowego. Szmaragdowego by
40 szmaragdów.
On jest jeszcze potężniejszy.
No. Stary, ja zbieram szmaragdy.
Też zbieram.
Dobra, mam dwa.
Ja pełry zbieram, dobra.
Na co zbierasz szmaragdy?
Z pełry.
A ile kosztuje?
Jeden szmaragd. Jedna pełra.
A gdzie to się kupuje?
Tu.
Nie wiem gdzie.
Tak wygląda pełra.
P. Czekaj. A, dobra. Ten szmaragd? A jak ty... Czekaj, a jak to się rzuca? Ej!
Normalnie tylko nie prawie do Wojda.
O kurde, rzuciłem się do Wojda! Dobra, na szczęście tam nie spadłem. Dobra, kupuję sobie perły.
A teraz okazuje się...
Uwaga, próbuję się tepnąć. Ej, udało mi się! Stary, tepam się.
Nie podróży.
Wow, stary, tepam się, ale jestem... Aha, już zużyłem wszystkie perły.
Ja mam 6 pereł.
Dobra, idę po szmaragdy. Ej, ktoś mnie tepnął? Nie, spadłem z wysokości i dostałem HP, dziwne. Am szmaragd.
Kupiłem nam fajne ulepszenia.
Ej, Kuba! Kuba, łukse! Kuba! Kuba, łukse kupmy. A nie, firebole se kupujmy.
Co?
Firebole.
Ja mam 3. Stary.
Ja mam 6 fireboli.
Dobra, ja wypełniam cały ten ekwipunek. Trzeba zbierać dużo diamentów, żeby nam całe. A ile mam? O kurde.
Spadłem!
Ja.
Tepnąłem się sam.
Jest. Ale tylko straciłeś!
<laughs> Stary, idę na środek potem. Albo nie, ja sobie będę tu zbierał już na ten miecz.
Dobra, mam 9 pereł.
Ej, stary, chodź i wykończymy tych. Ej, dawaj, żółtych zrobimy. Ale poczekaj na mnie.
Pomarańczowy, bo on jeszcze żyje.
Ej, masz jakieś szmaragdy, to mi daj, bo...
Nie.
Jak masz jakieś szmaragdy, to mi daj, bo ja potrzebuję. Dobra, mam trzy szmaragdy.
Ty jakaś...
Dobra? No za ile będzie ten szmaragd? Mam szmaragd. 4. Dobra, kupuję miecz. Jak sobie idziemy na tych. Idziemy na nich.
11 pereł!
Ile?
Fireball, dobra.
Ej, ja mam zero, ja mam zero, poczekaj. Jedną sobie kupię. Jedną sobie kupię. Jedną sobie kupię, dobra, mam. A masz jakieś te firebole?
Mam 6.
No, a dasz mi 3?
Nie.
Czemu?
Nie.
No weź, no. Dobra, widzowie, idziemy na żółtych, chodź na żółtych.
Nie. Albo na pomarańcz.
Dedłem. Gdzieś to... Nie no!
Kuba, czemu biegnąłeś od razu? Mogłeś poczekać.
No mogłem, no ale nie poczekałem, no.
No to twoja wina, że spadłeś do Wojda.
No w sumie to tak. Mam 3 szmaragdy, muszę chwilę jeszcze poczekać. Kupię sobie firebole. Ile? No ile mi fireballi stać? Dobra, zaraz jeszcze kupię jednego. Dawaj szmaragd. Dobra, szmaragda mam. Kupię sobie firebole i ten miecz diaksowy. Ej, jeszcze wełnę jakąś sobie kupię, widzowie. A to ty, dobra, już się bałem. Chodź, Kuba, idziemy na kogoś. Na kogo idziemy?
Ej, czekaj na chwilę.
Ej, jest, zieloni są na środku, dawaj, rozwalamy ich.
Ja jeszcze nie mam nic.
Rozwalamy, rozwalamy.
Kurde. A, tylko 102. Niebieski.
Kurde, no nie dogonię go. Chodź tu.
Kurde, myślałem, że spadnę. Czekaj na mnie.
A sam się dednę zaraz. No,
Ile już trwa odcinek mój?
nie wiem.
17 minut.
Mój 8.
8 minut?
Nie, mój 17, 18, sorry.
Mój 17.
Kuba, ja idę do zielonych.
Ja do pomarańczowego.
No to chodź, razem pójdziemy. Ale przecież pomarańczowy...
Do pomarańczowego, bo on jest biedny.
Ale nie ma pomarańczowych.
Jest, jeszcze jeden jest, nie widzisz?
0 jest pomarańczowych.
Nie, jeszcze jeden.
Nie, nie ma u mnie.
Dobra, zieloni są mega wysegowani.
No to chodź na zielonych. Wiem, na żółtych chodź.
Widzę czerwonego, widzę, znaczy. Ty ucieka, Majkrecik. Chodźmy do niego, chodźmy, dawaj, idziemy, gonimy go.
Ale to jest aqua, to jest aqua, Kuba, nie pomarańczowy, chodź.
No nieważne, no to chodź, on ma jeden, on jest tylko jeden.
Ty, dwóch jest.
Dwóch aqua?
Ej, nie, to jest aqua zielonym. A nie, to są zieloni. To chodź do nich.
O, spadłem!
Nie.
Spadłem sam.
Ale pokażę na to, że Jacob spadł przez Jacoba.
Dobra. Mieczyk i perła.
Ile już spadł? 18. Dobra, chodź do.
Do.
Idziemy do nich, kurde.
Jesteśmy wystakowani.
Jestem cały diamentowy. Możemy pójść do żółtych. Bo albo do różowych, dawaj do różowych.
Żółtych dom.
Ale auta jeszcze żyje.
Ale, a no dobra, to chodź do różowych.
No, albo do Aqua, bo on jeszcze żyje.
Nie, do różowych. A gdzie mają? O, różowi tam mają bazę, to chodź.
Nie miałem tego.
Budujemy się do nich.
Padaj.
Nie, tamtędy chodź. Tędy chodź, chodź.
Czekaj. Jezu, myślę, że spadnę.
Spadłeś?
Nie. Jestem spadł, lol.
Chodź, Kuba, bo ja jestem już u nich i nie wiem, co mam zrobić. A no to chodź.
Nie jesteś u nich.
Chodź, dawaj.
Rzuć diamentem.
Typamy się do nich i atakujemy.
O kurde, nie! Zginąłem.
Leję ich.
Ej, jesteś im.
Nie, nie, nie mogłem, zrzucili mnie.
Kurde, zginęliśmy.
No, lipa.
Tak jesteśmy dobrzy.
Ile masz szmaragdów?
Mam tylko, ja zużyłem już szmaragdy.
Ja mam dwa.
Dobra, idę tam.
No poczekaj, bo ja ci miałem pomóc. Nie, no ja mam dopiero trzy szmaragdy.
Dobra, ja przepchnąłem się na środek.
Aha. Dobra. Dobra, mam cztery.
Cztery. Dobra, ja idę do.
Firebole kupuję. Mam tylko dwa firebole.
O!
Co, żyjesz?
Prawie wpadłem do wójta.
O stary, to dobrze.
Kryment.
Ja kupuję sobie dwie perełki i idę na nich. A ty idziesz na nich?
Nie, bo skończyła mi się wełna.
Jak ci się wełna skończyła?
Wełna mi się skończyła.
Ej, oni mają wojnę z żółtymi. Dawaj, to ja od tyłu wezmę żółtych.
Ej, nie mają beda nikt. A, bo się skończył czas.
Jak się czas skończył?
Bierz żółtego, bierz żółtego. Spadł do wojda.
A tutaj może się skończyć czas?
Nie, nie może, ale może być taki czas, że wszyscy nie mają beda. I teraz jest ostateczna walka.
Ej, faktycznie nie mamy beda.
No nie mamy, wszyscy nie mają beda. Teraz to jest ostateczna walka.
<laughs> Ej, Kuba, może będziemy razem się trzymać.
Czekaj, gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś. Ej, Kuba, nie spadnij.
Dobra, idziemy ich atakować.
Spadnij, bo... O kurde!
Ty, tylko żeby nikt nie spadł teraz.
Skoro mam 11 szmaragdów.
Ty?
No.
To dużo. Ja się tepnę do kogoś i go zniszczę. Tylko boję się ryzykować, czy mi tam perła doleci, ale nie przecież.
Bo ja mi się no. Pełna się oczywiście mega przyda.
Dobra, i ja mam 4.
500 pierwszy wełny.
Ja mam 4 szmaragdy. Teraz już 5. Dobra, dawaj, Kuba, musimy ich wykończyć.
O, widzę kogoś.
O kurde. Idę ci pomóc.
Zginąłem. Walczyłem z nim jakoś. Ale on...
Ale się boję.
A, no i idzie na ciebie, idzie na ciebie.
Jak to idzie na mnie? Dobra. Ua, zawalczę o ciebie.
Przegrasz.
No nie!
LOL!
Dobra.